Witam na moim kanale i pozdrawiam oczywiście. E, szczególnie tych, którzy piszą komentarze pod moimi filmami, jak Sławek, Wypiór. E, kto tam jeszcze pisze? Zbigniew Mączka, zawsze pamięta. Pozdrawiam. A dzisiaj taki pacjent osiem plus iPhone po prostu się wyłączył i tyle. Postanowiłem nagrać, jest pierwsza czterdzieści trzy, a to dlatego, że już po przejmo-, przy przejmowaniu telefonu do serwisu miałem pewne wątpliwości co do jego tutaj, e, stanu i co do jego, mm, oryginalności, że tak powiem. Moją uwagę przykuło tutaj to, że jest duża szczelina, jest ewidentnie wykrzywiony telefon, jest spora szczelina tutaj. Wyświetlacz po prostu się rusza, ale najlepsza jest klapka, bo w klapce jest taka duża szczelina, jak widać, jak dociskam. No, pierwszy raz widzę coś takiego, żeby w oryginalnym telefonie, który kupiony jest w Media Expercie, nigdy nie był grzebany, zaznaczam, nigdy nic nie było w tym telefonie robione. Proszę zobaczyć, jak tu klapka odchodzi. No, każdy, kto robi iPhony, wie, że klapka nie ma prawa tak odejść. Jestem w stanie ją paznokciem normalnie zdjąć. Szczelina między wyświetlaczem tutaj też jest jakaś dziwna. Tu jest też ta szczelina, no nie jest to normalne. No tak iPhone oryginalny nie wygląda. Zapytałem pani, czy jest to towar typowo produkt jakiś O L X, czy Allegro, czy jeden drugiemu po prostu gdzieś tam z ogłoszenia wystawi nadzieję na mukę, wykorzysta czyjąś niewiedzę. Nie, pani mówi, że telefon nigdy nie był robiony, jest zszokowana tym, że jej to pokazałem w ogóle i nie była tego świadoma, yy, że coś tu mogło być kombinowane. No ale moim zdaniem było kombinowane, ewidentnie tu jest telefon krzywy, prawda? No tak nie powinno być. No i ta klapa tutaj to, to jest jakaś masakra. I teraz zobaczmy, czy coś tam było działane. No tu zbyt łatwo się rozkleja. A właśnie, kupiłem sobie nowe blachy. Hmm. Ja już widzę, ja już widzę, słuchajcie, ja już widzę i... No nie wiem, jakim sposobem. Ja po prostu nie mogę tego zweryfikować, że telefon na pewno był kupiony tam w Media Expercie, że nic nie było robione, bo masakra.
Bo było robione, ewidentnie było robione. Ewidentnie było coś działane, jest tu mnóstwo odcisków palców. Już nie mówię o tym, że coś odpadło, jakaś blaszka, śrubki. Mnóstwo kurzu, bateria była wyklejana. No przecież bateria to nie wygląda w ten sposób, że jest napisany model osiem P. Nie, no była tu bateria wymieniana, no sorry, może pani po prostu tego nie wzięła pod uwagę, przeoczyła to gdzieś. Ewidentnie była tu bateria wymieniana. Proszę zobaczyć, tu brakuje śruby. Ta śruba jest jedna przyklejona tutaj do aparatu. Tu jest mnóstwo odcisków palca, tu też. Ale no bateria to ewidentnie była wymieniana. No już nie mówiąc na samym wyświetlaczu, ile tutaj jest odcisków. Oryginalny produkt niegrzebany. No nie chce mi się wierzyć. No to jest po prostu jakiś refarb. Czy refurb, jak zwał. Wyjmijmy to, co z niego odpadło. To jest gdzieś tutaj przy dotrzymaniu tutaj krawędzi, no, tej ramki wyświetlacza. I teraz tak, jedna śrubka, druga śrubka. Dobra, dwie mamy wyjęte. Kolejna wypadła tutaj jeszcze. Ta podklejka też tu wygląda, widać to, że było tutaj doklejane. No widać, że ten, no jest tu montowana bateria i no i tyle. Masakra. Nie, no nie wierzę, to jest niemożliwe, po prostu to jest niemożliwe. Yy, to może ja po prostu zmontuję to do kupy, tak jak było. Ja nie będę teraz tego rozkręcać i sprawdzać, co go tam boli, bo jest po prostu zbyt późno. Chociaż podłączę sobie pod... Podłączę sobie pod to, pod zasilacz, zobaczymy, jak to wygląda w sumie. No coś mi tutaj nie gra. Gdzieś tu jeszcze będzie brakować jednej śrubki. Nie no kurde, nie, mo- nie mogę, naprawdę nie mogę w to uwierzyć, że tak firma, taka firma mogła sobie coś, na takie coś takiego pozwolić. Po prostu nie chce mi się wierzyć. Bardziej wygląda to, jakby po prostu może, może to pracownik gdzieś tam podmienił, czy nie wiem. Nie, nie, ciężko jest mi tutaj powiedzieć, co tu się wydarzyło. Tak, odkręcony jest jeden z tych uchwytów, tutaj go brakuje, czyli trzeba wyjąć teraz baterię, rozkręcić to wszystko, wyjąć baterię, żeby to przykręcić. No oczywiście tego nie musi być, to nie wpływa na działanie.
I jeszcze tutaj brakuje jednej śrubki z anteny. Nie, to nie jest, i to nie jest ta śruba. Czyli te dwie śrubki, które tutaj odłożone mam, są od tego uchwytu. Poszukam, czy gdzieś tu się coś nie, po prostu nie przykleiło. Stan telefonu, no taki se. Najgorsze to, że nie znamy, prawda, historii telefonu, bo nie wiemy, co tu było działane, co tu było kombinowane, ale ewidentnie jest tu bateria wymiana. Jest ta śruba, znalazłem ją, przykleiła się tu. Nie wiem, czy to jest ta śruba, której szukam, ale jest. Takie śrubki, które sobie tam latają po prostu tutaj po płycie głównej, potrafią zrobić problem. Spotkałem się już z tym, że śrubka gdzieś mi robiła jakieś zwarcie. Kurwa, nie mogę wyjąć tej śrubki, bo odpycha mi klapkę. Po prostu ją wypycham z drugiej strony. Klapa też była robiona. Czyli na pewno była tutaj robiona bateria, to wiemy jedno, i była robiona klapka. To jest telefon ewidentnie tutaj odświeżany, ale w taki sposób trochę mm, no słabo to jest zrobione, o tak powiem. Bo ta klapka nie powinna w żaden sposób tutaj, nawet jeśli jest przyklejana i robiona, to nie powinna mm, odchodzić. Poza tym telefon nowy, kupując nowy telefon w MediaExpercie, no powinniśmy się, powinniśmy mieć nowy telefon, a nie w takim stanie. Dobra, ja sobie odkręcę dalej i jeszcze podłączę pod zasilacz, zobaczę, jak on reaguje. Ale oczywiście nieraz miałem tak, że klient mówił, że nic nie było robione, a właśnie w takim stanie były telefony albo w jeszcze gorszych, w gorszym stanie i nie były kupywane jako telefony jakieś outletowe, czy odnawiane, czy refabrykowane, czy powystawowe. W pełnowartościowy produkt, wszystko niby zapakowane ładnie, a okazywało się, że mimo tego, że tam nigdy nie grzebali, po jakimś roku czy dwóch, jak po gwarancji trzeba było wymienić baterię, no telefon wyglądał no tak jak, jak widać, prawda? Coś tu odpadła ta podklejka z baterii, tego ja tak sobie to ściągam. Nie ma tutaj reakcji. Jest reakcja na zasilacz, bo sześć dziesiątych ampera pobiera, ale to też nie wiadomo, z czego to wynika. Eee, sekundę. Nie, nie pobiera już nic.
Dobra, no to kabelki sobie wezmę i odpalimy to na mechaniku. Przepraszam. siedem plus, nie, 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 osiem, osiem, osiem plus musi być, jest osiem plus. Sekundkę, bo ciężko w tej pozycji po prostu sobie podłączyć to. O, tylko muszę celnąć i powinno być ok. No, ja sobie poprawię ten kabel jeszcze, bo coś się tutaj wykrzywił. No dobra, mamy to. Ja sobie tu delikatnie przytrzymam. Power. Nie ma zwarcia. Uuu. I wisi na trzydzieści siedem miliamperów. Bardzo niedobrze. Hmm. Jeszcze raz. Patrzę tak, bo tu nie wiem, czy nie widzę śladów cieczy. Delikatnie tutaj. Jeszcze raz. Power. trzydzieści siedem miliamperów i wisi. I nic się nie zmienia. Zero. Pemik, procek, RAM. Kto to wie? Ja sobie jeszcze tutaj zewnętrznie podładuję baterię.
Ale to nic nie zmieni oczywiście. Hmm. Czy tu jest to wina samej, znaczy z, powiedzmy, nie wiem, jakiejś, no zwarcia nie ma jako tako. Czy to była wina upadku, czy tak? No po prostu pani powiedziała, że sam z siebie się wyłączył i tyle. I nie był rozładowany. Po prostu. Ja sobie już Z X W sobie już zatrzymam. Dosłownie minutkę podładuję. Bo może jakimś cudem. Tego nie będę teraz pani wstawiał, bo musiałbym to, żeby to wkręcić, musiałbym wyjąć baterię. To było sobie tak wrzucone, nie wiem, tak sobie latało. Sprawdzę, jakie ma napięcie w ogóle ta bateria. Tak, trzy przecinek osiem wolta. Zasilacz mogę wyłączyć, to nic nie da. Dobra. Można potem odpinać kamery, sprawdzać, co tam jeszcze mogło zrobić. Jeszcze się tu przyjrzę. Czy tu się po prostu jakaś śruba nie zabłąkała? Boże, tu też brakuje śrubki. Jednej, tu kolejnej brakuje śrubki. Boże, to jest wszystko podkręcane. Cała ta ramka, całe tutaj jest tak. Ta blaszka jest odkręcona, brakuje w niej jednej śrubki. Ta blaszka jest odkręcona, brakuje w niej jednej śrubki.
Dobra. Szkoda nawet czasu było na to. Ktoś go rozbierał całego, bo wymieniał klapę. Dobra, jest godzina pierwsza pięćdziesiąt dziewięć. Czas iść spać. Ja i tak przeginam. No ale muszę pracować. W sobotę nie idę do pracy. Babcia mi umarła, moja ostatnia. dziewięćdziesiąt cztery lata. Zdążyłem się z nią pożegnać jeszcze w sobotę. I teraz już następną sobotę, w przyszłą sobotę mam pogrzeb. Czeka mnie wyjazd do Kielc, do rodziny. Także też jeden dzień tutaj muszę sobie przeznaczyć dla rodziny. Nie mogę pracować. Są takie sytuacje losowe. Przykro mi, że została pani tak oszukana. Po prostu przykro, no bo jest to oszustwo. Ta krzywizna tu jest ciekawa. Czy ten korpus jest krzywy, czy sam wyświetlacz jest po prostu krzywy. A klapka to jest mistrzem świata, jest ten, kto ją tutaj wkleił. Słabo. Mało tutaj kleju po prostu <laughs> dało, tak. No. Klapkę jestem w stanie normalnie, w stanie jestem paznokciem zdjąć. To wiadomo, trzeba by to ściągnąć, prawda? Hmm. Fajnie chrupie. No nic, no trudno, no oddam pani tak jak jest, nie będę tego chyba kontynuować, nie ma sensu, jest to jakiś ulep, którego historii nie znamy. No chyba że zależy pani na danych, no to będziemy myśleć. A na tą chwilę dziękuję i pozdrawiam. Jeszcze pani spakuje tutaj te śrubki, dwie, które pozostały. Oddam części. Film do wglądu. Uważajcie, jak kupujecie iPhony, chociaż nigdy nie wiadomo. Dzięki. Pozdrawiam wszystkich oglądających, subskrybujących. Jeśli będzie tylko możliwość, będę kręcił więcej filmów, albo może nie tak, więcej będę upubliczniać. A na tą chwilę jeszcze raz dziękuję. Do zobaczyska.